Szaleństwo takie, że właśnie y, Holandia, koncerty zagraniczne, tutaj wcześniej próby w Opolu, potem te koncerty za granicą, potem znowu powrót do Opola. Y, chyba jeszcze wczoraj miałaś występować w Warszawie, z tego co mi się y, tutaj wydaje.
Nie, w Świdnicy mieliśmy dzisiaj występować.
Aha, aha. I są rzeczy ważniejsze.
Ale to jakby no jest z logicznych... No tak.
No i jak ty dajesz radę w takim intensywnym czasie? Jakoś szczególnie dbasz o siebie w takim momentach, że tutaj, wiesz, za... chciałem powiedzieć ładnie, ładne słowo, między różnymi e, miastami bardzo intensywnie pracujesz. O, tak zastąpię to słowo.
Bardzo dużo śpię, nie piję alkoholu, dopiero dzisiaj się napiję po występie <laughs> lampki szampana.
Mhm.
E, no tak, głównie sen jest bardzo regenerujący i, mm, i proszę mi wierzyć, ja po prostu gdzie mogę, tam śpię. Natomiast przeżyłam e, tragiczny, tragiczny po prostu e, lot.
A dzisiaj, teraz? <laughs>
Dzisiaj dramat. Chociaż mężczyzna, który siedział obok mnie, patrzył się na mnie tak. I się wcale nie, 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 nie dziwię, bo...
Ty był Polak?
Nie, no co ty?
A, bo ty znowu, ale przecież ty przechodziłaś jakiś kurs, że, że jakiś y, psychoterapia czy coś tam było.
Nie, nie, to mi nic nie dało. Oprócz tego, że poznałam bardzo fajnych ludzi, to nic mi to nie dało. Bardzo się boję cały czas.
Uczyłaś, powiedzmy o co chodzi, że byłaś na jakichś zajęciach, które pomagają y, poradzić sobie z fobią latania, przed lataniem.
Mhm. Tak, tak, tak. I mi nie pomogły. Natomiast poznałam bardzo fajnych ludzi.
Weź powiedz, co ty tam odwalasz w tych samolotach, bo są jakieś fajne akcje.
No wachluję się ulotką, przyjmuję pozycję katastroficzną, katastrofalną. Patrzę się ciągle w okno, krzyczę, piszczę, wkładam słuchawki, wyjmuję słuchawki, nucę, nie nucę, pocę się, łapię się za współpasażera, nawet jak jest obcy, yy, krzyczę, dzwonię do matki, ona nie mogę się połączyć, bo nie ma zasięgu.
Bo je, bo jesteś...
Mama, spadam, a tam takie chmurki tylko, nie?
<laughs>
I wiesz.
Widziałaś przyjacioła,
A, no i stewardessa, ciągle do stewardessy, nie?
a alkohol?
Proszę pani, czy wszystko jest okej? One tak, ja wiem, że jesteście nauczone tak mówić, ale proszę mi powiedzieć prawdę.
Ale ty się przygotowywałaś na jakąś ewakuację z samolotów, potem uczyłaś się, jak to się robi. Uważasz na pewno bardzo, kiedy te panie to pokazują wszystko.
Nie, ja, ja obejrzałam wszystkie katastrofy, wiesz, w przestworzach, to nic nie da.
Ach, super, super pomysł.
Jak, jak masz, no wiem, i przesłuchałam wszystkie czarne skrzynki też.
Katastrofy.